Psalm sto dziewiąty. Prośba o ukaranie wrogów. Boże, którego sławię, nie trwaj w milczeniu, gdyż otwarli na mnie usta złe i podstępne. Mówią do mnie językiem kłamliwym. Słowami nienawiści mnie otaczają. Zwalczają mnie bez przyczyny. Za moją miłość oskarżają mnie podstępnie, a nie przestaję się modlić. Za dobro złem mi odpłacają i nienawiścią za moją miłość. Postaw przeciw niemu człowieka złego, niech po jego prawicy stanie oskarżyciel. Gdy będzie sądzony, niech wyjdzie skazany, a jego prośba niech za grzech mu będzie. Niechaj krótkie będą jego dni, niech po nim urząd obejmie kto inny. Dzieci jego niech staną się sierotami, a jego żona niech stanie wdową. Niech zostanie wdową, niech jego dzieci tułają się i żebrzą, niech będą wygnane ze zniszczonych swych domów. Niech wierzyciel mu wydrze całą jego majętność, a obcy rozgrabią cały jego dobytek. Niechaj nikt nie dochowa mu życzliwości, a sierotom jego litości nie okaże. Niechaj jego potomstwo ulegnie zagładzie i niech będzie wymazane jego imię w następnym pokoleniu. Niech zostaną w pamięci u Jahwe winy jego ojców i nie będzie zgładzony grzech jego matki. Niech są zawsze przed Jahwe, by usunąć z ziemi nawet jego wspomnienie. Nie pamiętał bowiem o tym, by miłosierdzie świadczyć, lecz prześladował ubogiego i nieszczęśliwego i pragnął zguby człowieka o strapionym sercu. Lubował się w przekleństwie, niech więc spadnie na niego. Błogosławieństwa nie chciał, niechże od niego odstąpi. Przekleństwem okrył się jak płaszczem, niech więc go dogłębnie przeniknie jak woda i niech jak oliwa wsiąknie w jego kości. Niech będzie dla niego jak szata, w którą się obleka, jako pas, który go zawsze ściska. Tak niech Jahwe odpłaci mym oskarżycielom, tym, którzy źle mówią przeciw mojej duszy. Ale Ty, Jahwe, Panie mój, wspomóż mnie dla imienia Twego. Wybaw mnie, bo dobrocią jest Twoja łaskawość. Ja jestem bowiem nędzny i ubogi, i zranione jest serce moje.
Znikam jak cień, który się nachyla. Strząsają mnie niby szarańczę. Gną się od postu moje, od porostu moje kolana. Z braku oliwy niszczeje me ciało. Pośmiewiskiem stałem się dla nich. Na mój widok potrząsają głowami. Wspomóż mnie, o Jahwe, Boże mój, wybaw mnie przez wzgląd na Twą łaskawość. Niechaj poznają, że to ręka Twoja, żeś Ty, o Jahwe, to sprawił. Niech przeklinają, byleś Ty błogosławił. Niech hańba spadnie na mych wrogów, a sługa Twój niech się raduje. Niech moi oskarżyciele okryją się wstydem, niech się jak płaszczem hańbą okryją. Będę rozsławiał bardzo Jahwe ustami mymi. W pośrodku licznej rzeszy go będę chwalił. On bowiem stoi po prawicy biednego, by ocalić jego życie od tych, co chcą go potępić.